Zastanawiałeś się kiedyś, jak powstaje mąka? Sprawdźmy, jak powstaje odznaczona certyfikatem Jakość Tradycja, jedna z najlepszych w Polsce mąk. Wszystko zaczyna się tu oczywiście od pola. Zanim plony trafią do młyna, muszą jednak zostać przebadane.
Próbka została zbadana. Badamy gluten, wilgotność, gęstość i liczbę opadania. Jeśli spełnia parametry, przekazujemy zboże do młynarza na kosz przyjęciowy.
Dostarczone do nas zboże grupowane jest pod względem określonych parametrów na zbiornikach, elewatorach, silosach. Z tych zbiorników sporządzona jest mieszanka zboża, która jest dostarczana do młyna właściwego na dział czyszczarnię.
W czyszczarni zboże jest oczyszczane z piasku, obcych nasion i kamieni. Potem plony trafiają do komory leżakowej. Po parunastu godzinach zboże jest ponownie oczyszczane i w końcu trafia na przemiał. Kolejny etap to sortowanie produktu. Wtedy odciągana jest mąka. Tak powstałe mąki pasażowe trafiają na mieszalnię, gdzie powstaje produkt finalny. W mieszalni powstaje mąka tortowa, chlebowa, kurpiowska czy też popularna pięćsetka. Zastosowane tu nowoczesne technologie pozwalają uzyskać powtarzalność produkcji, czyli zawsze tę samą wysoką jakość produktu, którą oczywiście trzeba przetestować.
Znajdujemy się w laboratorium piekarniczym, w którym przeprowadzamy kontrolne próbne wypieki potwierdzające jakość naszych mąk.
Ale zanim mąka znajdzie się u piekarza, jeszcze trzeba ją zapakować. A potem to już do magazynu i do klientów. Producentów makaronu, dużych zakładów piekarniczych, cukierniczych, ale i małych piekarni i cukierni.
Nasi klienci bardzo cenią sobie jakość produktu, to jest podstawowy czynnik. Ważnym czynnikiem dla nich jest cena, bo to jest dla nich koszt. Szukają tanich produktów i dobrych. Staramy się spełniać oczekiwania.
Wychodzimy naprzeciw nowym trendom żywieniowym i współpracujemy z rolnikami posiadającymi oznakowanie ekologiczne Unii Europejskiej.
Certyfikat ekologiczny na pewno świadczy o tym, że konsument ma pewność tego, że rolnik, który wyprodukował dane nasiona, one były w sposób faktycznie ekologiczny, tak jak nasi dziadowie, pradziadowie użytkowali te pole.
Połączenie tradycji z nowoczesnością to nie jedyne źródło naszego sukcesu.
Sukces naszej jakości, jeśli chodzi o produkowane mąki, polega na tym, że od lat mamy sprawdzonych dostawców. Są to nasi sprawdzeni dostawcy. Oczywiście opieramy się tylko i wyłącznie na produkcie krajowym. Polskie zboże, czyli polskie żyto, polska pszenica.